Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Które z poniższych zdań są prawdziwe? 1. Każdy równoległobok jest trapezem. Jest to zdanie prawdziwe. Dlaczego tak? Już Wam tłumaczę. Równoległobok ma dwie pary boków równoległych. Natomiast trapez ma jedną parę. Więc równoległobok zawsze ma w sobie jedną parę boków równoległych. Dlatego każdy równoległobok jest trapezem. 2. Niektóre trapezy są prostokątami. To prawda. Na przykład trapez to trapez prostokątny równoramienny jest prostokątem. Posłuchajcie jeszcze raz. Trapez prostokątny równoramienny jest prostokątny, bo po prostu rysujemy prostokąt. Czyli zaznaczamy tutaj prawdę. Każdy trapez o prostopadłych przekątnych jest kwadratem. Nie. Romb jest trapezem i ma prostopadłe przekątne, ale nie jest kwadratem, więc to zdanie tutaj odpada. Każdy czworokąt, który ma dwie pary boków jednakowej długości, jest równoległobokiem. Nie. Mamy taką figurę jak deltoid. To jest taki pionowy romb, taki wydłużony, taki latawiec, coś ten deseń. On ma dwie pary boków jednakowej długości, a nie jest równoległobokiem. Więc tego zdania też nie zaznaczymy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.